Moi drodzy, egzamin maturalny z języka polskiego w części pisemnej na poziomie rozszerzonym w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku za nami. Uf. Yy, chyba trochę warto się uśmiechnąć i spełnić toast yy, naszą tradycyjną kawusią, ponieważ odnoszę wrażenie, że te tematy były po prostu przyjazne. Były przyjazne. Z waszych mm, komentarzy wynika, że udało nam się do nich przygotować. Pozwólcie w takim razie, że ja szybciutko je wam pokażę i podzielę się kilkoma tylko refleksjami, żeby nie przegadywać, wy jesteście zmęczeni. To był ten bohater, sami widzicie, data dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dziewiąta zero zero. Na stronach trzeciej i czwartej, tak jak przewidywaliśmy, były lektury obowiązkowe. Strona piąta zaczęła się od tego rozbudowanego polecenia, a później temat pierwszy i temat drugi. Pozwólcie, że na początek dwa zdania o temacie pierwszym. On był obudowany cytatem. Każdy tekst słowny sytuuje się w polu innych tekstów, naśladując je, przekształcając. Na podstawie słownik, na podstawie słownika terminów literackich pod redakcją Janusza Sławińskiego. No i później już zasadnicze pytanie problemowe, na czym mogą polegać relacje między tekstami i jakie mogą być funkcje tych relacji w danym utworze literackim. Punktem wyjścia do rozważań uczyń powyższy cytat. W pracy odwołaj się do Antygony w Nowym Jorku Janusza Głowackiego, innych utworów literackich wybranego kontekstu. Moi Państwo, ja na sekundkę jeszcze zatrzymam udostępnianie, pokażę Wam siebie, nie żeby jakoś pochwalić się swoją twarzą, ale pamiętacie, ile razy przywoływaliśmy podczas naszych spotkań słownik terminów literackich, ten właśnie słownik pod redakcją Janusza Sławińskiego, tam współautorem był między innymi Michał Głowiński. Na stronie dwieście pierwszej tego słownika, on już jest całkiem rozwalony od używania, ale ja wam tak przynajmniej to pokażę. Na stronie dwieście pierwszej, dobrze wam pokazuję, dobrze wam pokazuję, jest hasło intertekstualność. Tak przetrzymałem dłużej, żebyście mogli przeczytać. I teraz popatrzcie, jeszcze raz wam udostępnię polecenie. Bach. Patrzcie na ten cytat. Każdy tekst słowny sytuuje się w polu innych tekstów. A teraz czytam wam fragment definicji intertekstualności. Każdy tekst słowny sytuuje się w polu innych tekstów, naśladując je, kontynuując, przekształcając, pozostając z nimi w relacji pytanie-odpowiedź i tak dalej, i tak dalej. Tak jest, proszę Państwa. To jest temat, który popycha nas W stronę intertekstualności, czyli tego, o czym w szkole mówi się przy okazji aluzji literackiej. Teksty nie istnieją w próżni. Teksty ze sobą rozmawiają, teksty z tekstów wynikają. Tak właśnie działo się z tematem pierwszym. Na to musieliście zwrócić uwagę. O naśladowaniu, o przekształcaniu innych tekstów, o pozostawaniu z nimi w jakimś wspólnym polu. Odpowiedź na pytanie, na czym mogą polegać te relacje. I druga sprawa, bardzo ważna, jakie mogą być funkcje tych relacji w danym utworze. Czyli nie piszecie tylko co, ale również w jakim celu, po co. Po co autorzy sięgają do innych tekstów. Zauważcie, że w przypadku Antygony w Nowym Jorku my możemy mówić zarówno o sięgnięciu do treści Antygony Sofoklesa, o zderzeniu bohaterów z tragizmem egzystencji. Tam fatum, tutaj bezdomność, alkoholizm, opresyjność systemu, beznadzieja ludzkiego losu. Tam miłość do, do brata, który, który umiera i którego zwłoki zostają pozostawione na pożarcie dzikim zwierzętom. Tutaj ten los haniebny bezdomnego, spoczywającego potem w jakiejś bezimiennej mogile zbiorowej. I proszę Państwa, można też było sięgnąć, można też było sięgnąć do gatunku, jakim jest tragedia antyczna i zacząć bawić się w ten sposób, szukać celu, sensu, dlaczego akcja rozgrywa się w przeciągu jednej nocy tutaj, prawda? Czy możemy mówić o zasadzie jedności miejsca? Co z zasadą dekorum? To bardzo ciekawe kwestie, które mogliście rozważyć. Tekstów, które pozostają w dialogu z innymi tekstami, jest mnóstwo. Jak powiedziałem na początku, tu w zasadzie każdy tekst jest dobry. Mała Apokalipsa Tadeusza Konwickiego, no bach, już tytuł, Apokalipsa. Ale również oczywiście Droga Krzyżowa, cały ten motyw, na którym zbudowana, oparta jest um, książka Tadeusza Konwickiego, cały ten kręgosłup z różnymi aluzjami, postaciami. No, bawiliśmy się w poszukiwanie tych aluzji przy okazji omawiania Małej Apokalipsy. No ale Górą Edek Marka Nowakowskiego, opowiadanie, które już tytułem odsyła do tanga Sławomira Mrożka i do wyjątkowo odrażającej postaci Edka. Więc trzecia część Dziadów i Kordian, zobaczcie, jak ładnie one zostają ze sobą w takim jednym polu znaczeniowym, w jaki sposób Słowacki podejmuje dialog z Mickiewiczem i ideowy, ale też literacki, zderzając improwizację Mickiewiczowskiego Konrada ze sceny drugiej ze swoim Kordianem na szczycie Mont Blanc, prawda? Także mamy, proszę Państwa, tych tekstów mnóstwo i rzeczywiście tutaj sky is the limit, to co wam przyjdzie do głowy pod warunkiem, że punktem wyjścia uczynicie cytat ze słownika terminów literackich, a później będziecie mówić o relacjach między tekstami i o funkcjach tych relacji. Druga Drugi temat, drugi temat, konwencja oniryczna jako sposób kreowania świata przedstawionego i jej funkcja w tworzeniu znaczeń w danym utworze literackim. W pracy odwołaj się do lektury obowiązkowej wybranej spośród lektur wymienionych na stronach trzeciej i czwartej tego arkusza egzaminacyjnego, innych utworów literackich wybranego kontekstu. No proszę Państwa, no, myśmy zwracali jeszcze z Darkiem Martynowiczem na takim spotkaniu w Teatrze Słowackiego, też mówiliśmy o tym później na, na tym naszej takiej speedmaturze, gdzie sporo z Was było, że do tej pory w tematach pojawiły się zadania proszące, czy też zmuszające was do tego, żebyście omówili konwencję realistyczną, fantastyczną i groteskową i że nie było jeszcze właśnie dotkniętych tych konwencji nadrealistycznej, baśniowej i, i onirycznej. Pokazywaliśmy wam, jak to, jak to między, między nimi przepływają ładnie znaczenia. Konwencja oniryczna, proszę pamiętać, że w ogóle wiąże się z, ze snem jako albo motywem, albo jako zasadą kompozycyjną, bo to też nie jest, nie jest to samo, ale no, jest dla mnie oczywiste, że jeżeli pojawia się w temacie konwencja oniryczna, to powinno być właśnie możliwe odczytywanie na kilku poziomach, czyli właśnie snu jako motywu, albo snu jako, to jest istotne, zasadzie kompozycyjnej.
Sen według mądrych słowników, to między innymi tego, do, do którego sięgnąłem przed chwilą, czyli do słownika terminów literackich, może występować w literaturze w różnych postaciach. Na pewno w epokach dawnych jako figura alegoryczna, pamiętacie Państwo, życie snem, taki topos barokowy, ale oczywiście również jako swego rodzaju motywacja wątków, ujęć, struktur fabularnych, które nie mieszczą się, i to jest ładny taki cytat z, ze słownika, nie mieszczą się w uznawanych w danej społeczności granicach racjonalności bądź naruszają przyjęte w utworze zasady budowy tekstu. Czyli jeżeli mamy dominującą kategorię realistyczną, a tutaj wchodzą w to elementy fantastyki, prawda? Bardzo ładne są te sny i przyśnienia w lalce Bolesława Prusa. Ciekawy w ogóle jest ten motyw snu, a potem bez, bezsenności w Macbecie. Pamiętajcie, że sen to właśnie może być również ta zasada budująca świat przedstawiony, albo dotyczy to fragmentów świata. W trzeciej części Dziadów macie Państwo chociażby sen senatora, macie Państwo te różnego rodzaju widzenia, które są wynikiem przyśnięcia, tak jak, tak jak to, to widzenie senatora już przywołane przeze mnie. Dlaczego? Ważne, ponieważ tam bohater ym, przekracza granice tego, co rzeczywiste, z tym, co fantastyczne i pojawiają się później na scenie diabły, pamiętacie, które, które się spierają o to umęczenie duszy senatora i nagle się okazuje, że to, co śniło mu się, no to, to tak naprawdę to tak naprawdę jest coś, co zesłały dziady. A sen Konrada, czyli więźnia w prologu, prawda, w momencie, kiedy on śni, toczy się wojna o jego, o jego duszę. To nie jest przypadek, że, że Mickiewicz pokazuje śniących bohaterów, ale w tle coś się rozgrywa, coś, co w ten sen wchodzi, coś, co ma, ma na ten sen jakiś, jakiś ważny, ważny wpływ.
Oczywiście, oczywiście jest tak, że, że sny też funkcjonują jako zapisy tych, tych, tych snów. Tutaj widać, w jaki sposób się rozmywa rzeczywistość. My pamiętamy, że konsekwencją sięgnięcia przez pisarza po konwencję oniryczną jest zmienność przestrzeni, taka płynność przestrzeni, że zaburza się czas, że przestrzeń zaczyna ewoluować na przykład w jakiś labirynt. Pojawiają się surrealistyczne sceny, motywy, postaci. Sentowizyjność, sentofantastyka i fantastyczność. Sen jest intensywny i sen również jest subiektywny, ponieważ śni jakaś jedna postać. Wspomniałem o toposie życia snem. Wspomniałem o Szekspirze i o Macbecie, gdzie ten okrzyk, który słyszy Macbeth mordujący Duncana, że oto zabił sen właśnie i że już nie zaśnie. To Dziady, część trzecia Mickiewicza. I tutaj ja bym sugerował właśnie przede wszystkim sen senatora jako jeden z najbardziej znanych snów koszmarów w literaturze, ale też sen więźnia, czyli późniejszego naszego Konrada. Sny i przyśnienia w lalce. Proces Franza Kafki, który przecież też jest takim onirycznym koszmarem z ulicami, z miastem, które jest labiryntem, w którym gubi się człowiek. Sklepy cynamonowe Brunona Schulza wydają mi się genialnym w ogóle obszarem do eksploracji waszej maturalnej. Przypominam, że i o śnie w Macbecie, i o dziadach, i o procesie, i przede wszystkim właśnie o śnie u Schulza wam mówiłem i, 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 i stosowne filmy na ten temat możecie jeszcze sobie obejrzeć, szczególnie w tym opowiadaniu Sierpień. Mam tutaj na myśli sklepy cynamonowe, ale chociażby tytułowe opowiadanie ze sklepów cynamonowych. Zobaczcie, jak tam przestrzeń faluje, jak zmieniają się postaci, bohaterowie. W innych opowiadaniach zobaczcie, co się dzieje z ojcem bohatera, narratora.
Taka konwencja snu pojawia się chociażby w opowiadaniu Olgi Tokarczuk Profesor Andrews w Warszawie, gdzie zaczyna się tak naprawdę od snu profesora w samolocie i tej wrony, która, która mu się śni. Słuchajcie, to, co powiedziałem w absolutnie telegraficznym skrócie, no to pokazać ma wam przede wszystkim. Po pierwsze, byliście do tego przygotowani. Po drugie, te tematy są otwarte, one rzeczywiście pozwalają przywołać mnóstwo utworów. Ja przecież tylko sięgnąłem po kilka takich, które mi się do łepetyny na, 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 nasunęły, wepchały, a tego jest znacznie, znacznie więcej. Słuchajcie, no na pewno spotkamy się, jeżeli tutaj będziecie mieli ochotę zajrzeć, na początku lipca, wtedy kiedy udostępnione zostaną kryteria oceniania egzaminu maturalnego, tak jak na poziomie rozszerzonym, tak również na poziomie podstawowym. Ja wtedy te kryteria omówię i wrócimy do tego, co dzisiaj powiedzieliśmy i zobaczymy, na ile to się zrealizuje, spełni w kryteriach przyjętych przez Centralną Komisję. Słuchajcie, gratuluję wam jeszcze raz, dziękuję, że byliście ze mną i jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się, na razie, czołem.